Cześć, dziś odcinek o kawie z żołędzi, właściwie zamienniku kawy, ale smakuje ona naprawdę dobrze, praktycznie jak kawa, najlepszy moim zdaniem zamiennik kawy, bezkonkurencyjnie. Próbowałem różnych zamienników, kawa zielona nie podeszła mi zupełnie, kawa z mniszka już dużo lepiej, ale ta z żołędzi to jest coś naprawdę wartego uwagi. Teraz trochę porostrząsam różne około żołędziowe sprawy, a dla porządku w opisie filmu umieszczam interaktywny spis treści. Żołędzie to obrazowo mówiąc owoce dębu. Jak widać składają się z tak zwanego orzecha oraz miseczki owocowej. Kiedyś żołędzie były mocno głodowym pożywieniem, ale nie tylko, ponieważ zależnie od okresu historycznego oraz położenia. Geograficznego, żołędzie miały duże zastosowanie spożywcze w wielu miejscach, gdzie występowały. Na przykład udokumentowane jest duże znaczenie żołędzi w żywieniu Indian z Ameryki Północnej. Z kolei w Europie były wykorzystywane mniej lub bardziej jako pożywienie głodowe. Na przykład chłopi bezrolni lub małorolni, którym nie sprzyjały plony lub którzy za sprawą feudalizmu i obowiązującego w nim poddaństwa mieli na przykład bardzo chciwego pana i musieli oddawać mu zdecydowaną większość swoich plonów, no i potem musieli się ratować właśnie na przykład żołędziami, mąką, sperzu i tym podobnymi specjalami z dziko rosnących roślin. Po prostu, aby przeżyć, nie umrzeć z głodu. Głównym składnikiem żołędzi jest skrobia. Zawierają też one białko oraz tłuszcze. Są one jednak gorzkie, bo zawierają taniny i inne polifenole. Same żołędzie jednak warto mieć w swojej kuchni, ponieważ poza zawartością tanin, których nadmiar może nam szkodzić, stanowią one źródło witamin z grupy B, zwłaszcza witaminy B6 i witaminy B9, czyli kwasu foliowego. Same te szkodliwe w nadmiarze taniny można z kolei dość sprawnie usuwać z żołędzi. O czym będę jeszcze mówił i co pokażę na filmie. Kiedy zbierać żołędzie? Znany i lubiany człowiek lasu Łukasz Łuczaj zaleca, aby zbierać żołędzie najlepiej maksymalnie do końca października. Z kolei staropolska mądrość radzi, aby żołędzie zbierać na świętego Michała, czyli po prostu 29 września i w okolicach tego dnia. A generalnie, jeśli już są dojrzałe, to najlepiej zbierać je jak najwcześniej, bo mogą zostać szybko i sprawnie pozbierane przez zwierzęta. Może też trafić się wilgotna i drżysta jesień i one będą leżeć w ziemi i powoli gnić, Robaczy, lub kiełkować i tak dalej. Okej, okay, a najwcześniej kiedy? Chciałoby się rzec najlepiej jak tylko spadną z drzew, bo to oznacza, że są już dojrzałe, jednak nie do końca tak jest, ponieważ na przykład na początku sezonu na żołędzie, to jest w początkach września, czy nawet w końcówce sierpnia, można już znaleźć na ziemi sporo żołędzi, ale są one w większości zielone lub częściowo zielone. Spójrzcie na to ujęcie nagrane 24 sierpnia. Sporo żołędzi już pospadało, ale praktycznie same zielone. Ale skoro niedojrzałe, to czemu spadają? Mogły zostać strącone przez jakąś wichurę, która mocno trząsła koronami dębów, w których rosną żołędzie. Podczas burz takie gałęzie mogą się o siebie zahaczać, ocierać, zakleszczać i tak dalej i te żołędzie będą się zrywać i spadać wcale nie będąc dojrzałymi. Może je też obgryźć, zerwać czy w inny sposób strącić, na przykład jakaś niecierpliwa wiewiórka. Później bardzo często zdarza się, że są już one pozbierane lub pozjadane przez zwierzęta, ewentualnie też popsute lub nadgniłe. W Polsce mamy trzy rodzime gatunki dębów. Szypułkowy. Bezszypułkowy i omszony. Nazwa gatunkowa, a więc np. szypułkowy czy bezszypułkowy, pochodzi od sposobu osadzenia kwiatostanów żeńskich i rozwijających się na nich owoców, czyli po prostu żołędzi. Dęby, na których żołędzie zwisają na kilkucentymetrowych szypułkach, czyli takich cienkich kijkach, to dąb szypułkowy. Z kolei, jeśli żołędzie są osadzone bezpośrednio na pędach, jest to wtedy dąb bezszypułkowy. Jednak, aby nie było zbyt łatwo, to zupełnie odwrotnie przedstawia się sytuacja z liśćmi. U dębów szypułkowych ogonki liści są krótkie, a u bezszypułkowych zdecydowanie dłuższe, czyli po prostu na odwrót. U bezszypułkowych są długie ogonki liści, ale w ogóle nie ma szypułki. Z kolei u szypułkowych liście są osadzone bardzo blisko. Z uwagi na to, gdy drzewa pozbawione są liści, rozpoznawania gatunków mogą podjąć się jedynie fachowcy. Dodatkowo sprawę utrudnia fakt, że gatunki krzyżują się ze sobą, tworząc mieszance o różnych cechach. Z kolei dąb omszony występuje dość rzadko. Znane są na przykład jego stanowiska w rezerwacie przyrody w Bielinku nad Odrą. Poza rodzimymi gatunkami, czyli takimi obecnymi u nas, można by rzec od zawsze lub po prostu od bardzo dawna, są także u nas spotykane inne, naturalnie występujące to tu, to, to tam odmiany. Są one rzadsze i niekoniecznie dobrze się czują w naszym klimacie, ale po prostu pojawiają się gdzie nie, różne inne, można nawet powiedzieć, że egzotyczne gatunki. I powoli się do naszego klimatu adaptują. Czasem przetrwają, czasem nie. I tak na przykład coraz częściej można spotkać dąb czerwony, to oczywiście ten o charakterystycznych, ostro zakończonych liściach, które jesienią stają się intensywnie pomarańczowe i czerwone. Niestety, co do tego gatunku, to jego liście ulegają rozkładowi bardzo powoli, co utrudnia wegetację roślinom w warstwie runa leśnego. Również jego owoce różnią się wyglądem od żołędzi rodzimych gatunków, ponieważ owoce dębu czerwonego są znacznie bardziej okrągłe niż u dębu szypułkowego i bezszypułkowego. Czerwono-brązowe, błyszczące i z widocznymi podłużnymi paskami, a u podstawy płaskie. Rosną na gałęziach bez szypułek. Ten gatunek to imigrant z Ameryki Północnej, gdzie jest najbardziej rozpowszechnionym gatunkiem dębu. Dobra, ale nie za dużo o żołędziach i gatunkach. Pokrótce już temat naświetliłem. Ja osobiście przyjmuję zasadę, że skoro wszystkie żołędzie są jadalne, ale z uwagi na zawartość tanin, trzeba je czasem troszkę dłużej lub krócej moczyć, to po prostu koncentruję się na tym, aby zebrać jak najzdrowsze żołędzie, a potem je jak najefektywniej wymoczyć, aby pozbyć się tanin oraz gorzkości, którą taniny powodują. Stopień wypłukania tanin z żołędzi będziemy mierzyć po prostu oceniając kolor wody po kilku czy kilkunastu jej wymianach. Z kolei, już po przerobieniu żołędzi, finalnym testem jest oczywiście smak kawy czy mąki z żołędzi, jeśli nie robimy kawy a mąkę, a dokładnie ta gorzkość, proporcjonalnie duża do zawartości tanin. Więc im lepsze wypłukanie, wymoczenie, tym mniej tanin i tym mniejsza gorzkość. Idealnie byłoby moczyć żołędzie i wymieniać wodę do momentu, aż się ona w ogóle nie zabarwia, ale aż tak idealnie. Efekt ciężko jest osiągnąć. Zazwyczaj wystarcza jednak około 10-14 dni moczenia, po których woda już praktycznie się nie odbarwia. Czasem jest to nawet 7 dni. No i gdy ta woda już się nie odbarwia, no to smak naturalną koleją rzeczy też jest już naprawdę ok. W internecie można znaleźć różne metody, ale niektóre są po prostu robione moim zdaniem trochę na siłę. Na przykład metoda z szybkim wygotowaniem żołędzi, że to ma niby pomóc pozbyć się tanin w bardzo szybki i prosty sposób. No nie da się tak niestety. I to około 1-2 tygodniowe moczenie jest w zasadzie nieuniknione. Oto tabela przedstawiająca przybliżoną procentową zawartość tanin w żołędziach najczęściej występujących w naszym kraju. A więc dla człowieka żołędzie są do spożycia po odpowiednim przygotowaniu, co zaraz pokażę. Z kolei większość zwierząt leśnych może zjadać żołędzie w dużych ilościach bez groźby uszczerbku dla zdrowia. Przynajmniej tak może wynikać z faktu, że czasem już w połowie października wszystkie żołędzie w lasach są przez zwierzęta wyzbierane. Z kolei inne źródła podają, że żołędzie nadają się głównie na paszę dla świn, a inne zwierzęta słabo je trawią i po nich chorują. Jednak ludność południowo-wschodniej Turcji karmi ponoć żołędziami koza. A dla żubrów z białowieży, żołędzie są ponoć najlepszym przysmakiem. Tak więc, któraś strona jest w lekkim błędzie. Ja moczyłem do skutku. W tych trzech próbach zajmowało mi to za każdym razem od około 10 do 14 dni. Jeden raz dziennie wymieniałem wodę, aż w końcu jej kolor się praktycznie nie zmieniał. Warto pamiętać, by nie zbierać zielonych i niedojrzałych jeszcze żołędzi, tylko te brązowe. Należy też unikać żołędzi wyglądających na spleśniałe, zczerniałe czy nadgnite. Są różne metody pozbywania się tanin z żołędzi. Historyczną, ludową metodą jest tzw. ługowanie, które polegało na moczeniu żołędzi w tzw. ługu, czyli płynie otrzymywanym zazwyczaj przez dodanie do wody pewnej ilości popiołu drzewnego, koniecznie z drzewa liściastego. Inna metoda zakłada, że oczyszczone żołędzie należy gotować przez około 15-30 minut, do momentu aż woda nabierze koloru brązowego. Wodę taką odlewa się, a gotowanie powtarza aż do uzyskania wywaru bez brązowego zabarwienia. Miałem ztestować właśnie tą metodę z wygotowywaniem, ale zrezygnowałem głównie z uwagi na oszczędność energii, oraz dlatego, że widziałem takie próby u innych twórców i bardzo ciężko to szło. To znaczy, na przykład, po wspomnianym gotowaniu, żołędzie były ciągle gorzkie. Pomyślałem więc, że nie chcę nawet zaczynać tego testu, bo może się on przeciągać w nieskończoność. Poza tym, mimo że potencjalnie szybszy, to jednak totalnie nieoszczędny, bo zmarnujemy sporo energii, gazu i tak dalej. Z kolei, metoda z moczeniem jest prosta i co najwyżej marnuje tylko trochę wody, ale zero prądu. Tak więc przy niej pozostałem. Może trochę dłużej to potrwa, ale będzie oszczędniej i generalnie prościej, bo to tylko codzienna wymiana wody w słoiku z żołędziami. A więc podsumowując wszystko, co do tej pory padło, jeszcze raz moje działania po kolei. 1. Zbieramy zdrowe, ładne, niespękane, nienadpsute czy nadgniłe żołędzie. 2. Żołędzie wyjmujemy z łupinek. Najpierw rozłupuje się łupinkę, by wyłuskać ten najcenniejszy dla nas środek. Żołędzie są jednak bardzo starannie zapakowane. Najpierw twarda łupinka, a pod nią jest jeszcze delikatna brązowa skórka, która szczelnie okrywa jasny, żołędziowy miąższ. Owoc jest ułożony w gniazdku wyściełanym aksamitnym, takim jakby kożuszkiem. Można użyć dziadka do orzechów, na przykład takiego drewnianego można też najprościej, czyli atakować żołędzie młotkiem, młoteczkiem lub nożykiem i też damy jakoś radę. Stestowałem kilka opcji i zdecydowanie najlepiej sprawdzał się u mnie ten oto nieduży dziadek do orzechów. Jak widać, żołędzie mają na sobie dość grubą skórkę, która potencjalnie może być gorzkawa i dobrze byłoby ją usunąć, bo jest duża szansa, że to właśnie ta łupinka jest w jakimś stopniu nośnikiem tego gorzkiego smaku. Jednak usunięcie tej skórki nie jest łatwe, szczególnie na sucho. Po namoczeniu już idzie to trochę łatwiej, ale ciągle nie jest to prosta robota, a więc w miarę możliwości usuńcie jej jak najwięcej, jeżeli gdzieś jakaś odstaje już sama, albo akurat przypadkowo dosyć łatwo schodzi. Skórka też będzie w jakiejś części odchodzić od żołędzi tym łatwiej, im dłużej trwa moczenie. Jednak spora część z nich nawet po tygodniowym moczeniu ciągle bardzo mocno przylega do żołędzia. Moim zdaniem dobrze jest też żołędzie przekroić choćby na pół. Przy okazji sprawdzamy, czy żołędzie nie są w środku, czy gdzieś na brzegach nad psute, nadgniłe, robaczywe itd. Trzecim kolejnym krokiem jest moczenie żołędzi, które ma na celu wspomniane wielokrotnie pozbycie się nadmiaru tanin z żołędzi. Zalewamy więc przygotowane, obrane już i czekające, np. w słoiku żołędzie zimną wodą. Po zalaniu ponoć dobrze jest też często mieszać, plus często wymieniać wodę. Pomóc może też ponoć dodanie do wody odrobiny sody oczyszczonej, np. pół łyżeczki czy łyżeczkę. Może nie za każdym razem wymieniania wody, ale raz czy dwa można trochę tej sody sypnąć, tak słyszałem, ale nie testowałem tej metody. Wody, tego dodatku. U mnie była tylko woda, żołędzie i szklany słoik wodę wymieniałem najczęściej raz na dobę czasem, ale rzadko dwa razy na dobę co do mieszania to czasem to zrobiłem ale jednak najczęściej zapominałem i żołędzie się po prostu spokojnie moczyły. Już po pierwszej dobie moczenia w momencie pierwszej wymiany wody słoik wyglądał tak, coś się ewidentnie z żołędzi ulatnia ponieważ woda jest widocznie zabarwiona na lekko brązowy kolor. Jak mówiłem zrobiłem trzy takie próby i zazwyczaj schodziło z takim wymaczaniem około 10-14 dni można by to może przyspieszyć częstszym wymienianiem wody lub dodatkiem sody. Szybsza mogłaby też okazać się metoda ługowania z popiołem, czy też dobrze wykonana metoda z gotowaniem po prostu w wodzie. Ale żadnej z tych metod nie testowałem, ponieważ jak mówiłem, ta metoda się super w moim przypadku sprawdziła od pierwszego podejścia. Do tego jest prosta, nieawaryjna i w zasadzie bezkosztowa, bo nie trzeba nic gotować, mieć żadnych dodatków i tak dalej. Jedyna jej wada jest taka, że trochę długo trwa, ale generalnie solidni twórcy polecają tą metodę, zaznaczając, że przy innych metodach różnie to bywało. Bo albo wygotowywanie tylko w wodzie nie dało najlepszego efektu, a jeżeli ługowanie z popiołem dało efekt, to znowu żołędzie zaczynały trochę pachnieć i smakować popiołem. Sensowna wydaje się metoda z dodaniem sody oczyszczonej. W praktyce, przynajmniej w tej mojej praktyce tak było, woda nigdy nie będzie idealnie nieodbarwiona, ale jednak po tych około 10-14 dniach to już naprawdę zdecydowanie mniej, i to jest ten moment, aby działać dalej. A więc suszyć, prażyć i tak dalej. Tu jeszcze dodam, że nie ma co na siłę przeciągać moczania do np. 2-3 tygodni, ponieważ już w okolicach 14 dnia woda może zacząć lekko śmierdzieć. Miałem tak w przypadku pierwszej próby, czyli z tych późnojesiennych żołędzi. Przy nich to nie było dużym zaskoczeniem. I tak dosyć późno zaczęły wtedy brzydko pachnieć. I chyba nawet dlatego, że przez półtorej, prawie do dwóch dób zapomniałem wymienić wody. Więc może to to miało też spory wpływ. Ale wtedy od razu zareagowałem. Tego samego dnia, jak tylko to wyczułem, wypłukałem żołędzie, wysuszyłem je. I koniec końców nie miało to żadnego wpływu na finalny smak kawy, która wyszła wtedy naprawdę super. A więc po łącznych około 10, 12 czy 14 dniach moczenia żołędzie żołędzie finalnie odcedzam, wyglądają teraz tak i odstawiam na około 1 godzinę do osuszenia. Jak trochę obciekną i wstępnie podeschną, czeka je kolejne już typowe suszenie. Ja w przypadku pierwszego nastawu w 2020 roku suszyłem je w piekarniku nagrzanym do około 70 stopni Celsjusza z uchylonymi drzwiczkami oczywiście, aby para miała gdzie się ulatniać. Wystarczyło wtedy około 3 do 5 godzin takiego suszenia. Dodam, że żołędzie były wtedy posiekane. Następnie w 2021 roku przy kolejnych dwóch próbach suszyłem już w dehydratorze oraz najzwyczajniej na kaloryferze. To znaczy, na kaloryferze tylko dosuszałem takie nie do końca wysuszone żołędzie, które wysuszyłem, co prawda, w dehydratorze i byłem przekonany, że są już dobrze wysuszone i można prażyć, ale okazało się, że jeszcze im odrobinkę brakowało. I aby nie zatrudniać znów dehydratora, skorzystałem z sytuacji, że akurat było kilka zimniejszych wrześniowych dni, paliło się w piecu i kaloryfery były rozgrzane. Postawiłem więc na kaloryferze patelenkę z mocno już pod suszonymi i posiekanymi żołędziami. Wystarczyło dodatkowe kilka godzin takiego stania i żołędzie były już idealnie suche. Moim zdaniem najlepszą metodą podsuszenia żołędzi jest posiekanie lub ewentualnie lekkie żołędzi zblendowanie na taką trochę grubszą śrutę. Po wysuszeniu żołędzie wyglądają tak, trochę wciemniały. W im wyższej temperaturze będziecie suszyć, tym ten kolor po wysuszeniu będzie ciemniejszy. Teraz czas na mielenie żołędziowego suszu. Mielenie lub odbiedy blendowanie. Ja mielę z użyciem takiej końcówki do mielenia Dodanej do blendera kielichowego. Po zmieleniu żołędzie wyglądają tak. A jeszcze czeka nas finalne prażenie, które to dopiero wydobędzie z żołędzi kawowy smak. Podobnie jak to się robi w przypadku ziaren kawy, i tak samo jak robiłem to też w odcinku o kawie z korzenia mniszka lekarskiego. Jak widzieliście, ja przed prażeniem zmieliłem wysuszone żołędzie na proszek, chociaż trafiłem też gdzieś na metodę, w której praży się takie niemielone żołędzie w postaci wysuszonej śruty, a mieli się ją dopiero po uprażeniu. Jednak myślę, że lepiej jest zmielić je wcześniej, da to chyba lepszy efekt prażenia plus nie trzeba ich po mieleniu studzić i potem znów mielić. Okej, okay, więc jesteśmy przed prażeniem. Mam ten suszony, nietraktowany jeszcze wysokimi temperaturami proszek żołędziowy. No i w zasadzie można prażyć, ale postanowiłem jeszcze, że zrobię szybki teścik i zrobię sobie też kawę z takich nieprażonych żołędzi, więc można powiedzieć, że z mąki żołędziowej. Teraz przed prażeniem te suszone żołędzie, ta mąka żołędziowa pachnie najbardziej jak orzechy. Z kolei co do koloru, to najbliżej mu do kakao lub karobu. A więc wsypuję do szklanki dwie łyżeczki nieprażonego proszku żołędziowego, zalewam. I odstawiam do zaparzenia na 2-3 minuty. Resztę proszku będę prażył na patelni. Po zaparzeniu napój wyglądał bardziej jak kakao rozpuszczalne. Takie dla dzieci. Był trochę gorzki, ale mimo to całkiem smaczny. Pozostałe do prażenia suszone żołędzie, prażę na takiej oto patelni, na niedużym ogniu, bez pośpiechu. Cały proces trwa około 5 do 7 minut, głównie zależnie od użytej mocy grzewczej i od ilości samego proszku, który prażymy na patelni. No bo jak będzie go mało, no to upraży się szybciej. Ja używając kuchenki gazowej Naprawdę malutki płomyk, nie polecam się śpieszyć, aby nic się nie przypaliło, a aby tylko po prostu spokojnie się prażyło i by ten aromat spokojnie się z żołędzi wydobywał. Typowo przypalone żołędzie mogłyby zepsuć aromat całości, więc aby uniknąć przypalenia, przez cały ten czas praktycznie ciągle mieszam drewnianą łyżką, aby nic nie przywierało i nie przypalało się. Jak widać na nagraniu, kolor mocno się zmienił. Dodam, że po całej kuchni rozszedł się bardzo mocny i przyjemny aromat tych prażonych żołędzi. W początku bardzo orzechowy aromat, ale potem w miarę prażenia coraz bardziej kawowo-prażony. Jak mówiłem, miałem trzy próby podejścia do tej kawy. Ta główna próba, z której właśnie teraz oglądacie to główne sprawozdanie oraz dwie takie ciekawostkowe z późnojesiennych żołędzi i z tych wczesnych, jeszcze trochę zielonych, późno-sierpniowych, lekko lub trochę bardziej niż lekko niedojrzałych. Przy każdej z tych prób zawsze prażyłem to na małym ogniu, zawsze praktycznie cały czas mieszając, no i za każdym razem trwało to od 5 do 7 minut. Następnie po tych 5-7 minutach, gdy proszek żołędziowy mocno zciemniał i pachnie prażoną kawą, wyłączam grzanie i daję chwilę już teraz pełnoprawnej kawie na ostygnięcie na patelni. Przez pierwsze około 2 minuty patelnia ciągle jest gorąca, więc trzeba jeszcze dalej mieszać albo sypać kawę do innego naczynia. A po tym jak wystygnie przesypuję ją już do docelowego słoiczka, w którym będzie przechowywana. Następnie czas na test. Odmierzam sobie dwie łyżeczki i zaparzam moją żołędziową kawę. Czekam około 3 minuty i gotowe. Wygląda mega apetycznie i bardzo kawowo. Aromat bardzo przyjemny, orzechowy, ale wybija się też ten zapach prażonej kawy. Prażenie jednak bardzo dużo tu zdziałało w tym kontekście i jest bardzo duża różnica między tą kawą po prażeniu, a tą z tego testu z nieprażonych żołędzi, z tej nieprażonej mąki. Bardzo dobra, smak bardzo zbliżony do kawy, takiej lekko naturalnie słodkiej kawy. Ciut orzechowej, może bardziej nawet migdałowej. Ogólnie bardzo dobra i moim zdaniem super zamiennik dla kawy. Powiem więcej, zdecydowanie najlepszy moim zdaniem smakowy, naturalny zamiennik Czarnej kawy. Robiłem już kawę z korzenia mniszka, była super. Polecam zresztą odcinek o niej, który jest już na kanale od wiosny. Ale ten proszek, ta kawa pachnie i wygląda jeszcze lepiej. Teraz, jeszcze na szybko, kwestia dwóch pozostałych prób. Próba z żołędzi późnojesiennych to było w ogóle moje pierwsze podejście do kawy żołędziowej. I mimo teoretycznie słabego surowca, wyszła ona super smaczna. Możliwe, że nawet najsmaczniejsza ze wszystkich prób. Może leżąc w tej jesiennej mokrej trawie przez kilka tygodni, bo był wtedy mokry październik, część ta. Taniny już wtedy się wypłukała, a może wyszła ciutkę lepsza, bo robiona była z dębu szypułkowego, a nie jak obie próby w tym roku z dębu czerwonego. Z drugiej strony oba te gatunki mają bardzo zbliżoną zawartość tanin, co pokazała tabela we wcześniejszej części odcinka. Z kolei kawa z żołędzi wczesnych, zielonawych, nie do końca dojrzałych, też wyszła, ale jest zdecydowanie najbardziej gorzka ze wszystkich prób, a co do tych wczesnych, częściowo zielonych żołędzi, to ciężej się je obierało. Środek, czyli owoc żołędzia bywał w ich przypadku jeszcze miękki i bieluci. No i ogólnie kawa z nich wyszła dość dobra, ale jednak bardziej gorzka niż z obu pozostałych prób, tak więc tej metody raczej nie polecam. I na dziś to wszystko, życzę powodzenia, smacznego, na zdrowie i do następnego, cześć!